Ja myślę, że ogólnie nie pasował nam system, styl życia, który się łączy z tą szkołą systemową. W szkole chłopcy spędzili dosłownie z 2-3 tygodnie i od tamtej pory jesteśmy na edukacji domowej. Oczywiście ja pamiętam, że gdy Natan wracał ze szkoły, ja mu zadawałam pytanie, jak było w szkole, to on mi odpowiadał, no, czy możesz mi zadać inne pytanie. Więc to był taki sygnał dla mnie, że jednak nie jest to dla niego interesujące. W rodzinie wybuchła taka dyskusja. Byliśmy pierwszą rodziną u nas, która miała taki pomysł, więc nie było to łatwe. Musieliśmy się przebić przez kilka ścian. Edukacja domowa jest dla nas stylem życia. Jest to takie wpasowanie się do naszego rytmu dobowego. Bardzo ważne dla mnie było to, żeby tworzyć rodzinę jako całość. Nie chcieliśmy tworzyć sobie osobnych przestrzeni, tak? Że dzieci w szkole, my w pracy. Chcieliśmy zawsze iść przez to życie razem i dlatego, tak jak powiedziałam wcześniej, my się z dziećmi bardzo przyjaźnimy. I myślę, że to jest taki punkt wyjścia do tego wszystkiego, żeby to dobrze współgrało. Ta przyjaźń między dzieckiem a rodzicem jest konieczna, żeby nie czuć tego przebodźcowania. Więc edukacja domowa to nie jest tylko edukacja dzieci, jest to styl życia całej rodziny. Bardzo często wiąże się to ze zmianami w pracy, zmianami, które trzeba gdzieś tam wprowadzić, jeżeli chodzi o zajęcia dodatkowe, o swoje pasje, ale jest to do zrobienia, wszystko można połączyć i myślę, że te korzyści, które wpływają, które właśnie są z racji tej edukacji domowej, wpływają bardzo pozytywnie na całą rodzinę.
No i właśnie o to chodzi, że my możemy spędzać ze sobą dużo czasu, my się sobą nie nudzimy, my mamy wspólne pasje, czerpiemy przyjemność z uczenia tych dzieci i daje nam tą satysfakcję, jak widzimy, że są tego efekty.
Wolny swój czas zawsze spędzamy razem. Dla nas nie ma osobno spędzanego wolnego czasu, więc wolny czas spędzamy na spacerach na plaży, spędzamy go na spacerach w lesie. Oczywiście odwiedzamy rodzinę, odwiedzamy babcię, dziadka, chłopców. Jednak mamy plan, aby zapewnić chłopcom takie praktyczne poznanie geografii w przyszłości, więc planujemy takie miesięczne bądź dwumiesięczne wyjazdy za granicę poznawcze, objazdowe, aby pokazać im, że ten świat jest w zasięgu ręki.
Moim marzeniem jest zbudować samochód, który nie będzie miał kół, tylko będzie latał. Bardzo lubię spędzać czas z moimi braćmi.
I właśnie skończyłem pierwszą klasę w edukacji domowej. W edukacji domowej jest bardzo fajnie, bo mam dużo luzu.